Cześć! Dzisiaj chciałem, żebyśmy porozmawiali o inwokacji. W ogóle o inwokacji, co to jest za środek stylistyczny oraz o dwóch specyficznych inwokacjach. O inwokacji, która jest umieszczona na początku Iliady Homera i o inwokacji z Pana Tadeusza. Co to jest inwokacja? Inwokacja jest środkiem stylistycznym, który określany jest zwrotem do adresata. Możemy powiedzieć, że jest taką bardzo specyficzną apostrofą, rozbudowaną o bardzo konkretnej budowie. Nie tylko i wyłącznie mamy zwrot do odbiorcy, ale również pojawia się tam prośba. Odbiorcą inwokacji najczęściej jest jakieś bóstwo, jakaś muza, ewentualnie jakaś idea, która jest upersonifikowana. To może być mądrość, to może być miłość, to może być przyjaźń. Tego możemy się spodziewać w inwokacji. Co dalej? Dalej następuje prośba. Prośba autora, nadawcy takiej inwokacji o natchnienie. O natchnienie w bardzo konkretnym kierunku. Więc jeżeli spojrzymy na inwokację w całości, to jesteśmy w stanie zaobserwować, że mamy również w tekście inwokacji informację o tym, co będzie zasadniczą treścią tekstu. Zatem inwokacja to prośba do bóstwa o natchnienie, żeby zrealizować konkretny tekst. Jak to wygląda w praktyce? Spójrzmy na dwie inwokacje, które prawdopodobnie są najbardziej znane w literaturze, którą przerabiamy w szkole. Rozpocznijmy od Iliady. Prawdopodobnie gdybyśmy zaczęli rozmawiać na temat Iliady, to pierwszą rzecz, którą bym usłyszał, to informacja o tym, że Iliada to jest historia o wojnie trojańskiej. Ilion to jest inna nazwa Troi i w takim razie mamy opowieść o Troi. Dobrze, tak by wynikało z tytułu. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na to, co jest napisane w inwokacji, nagle się okaże, że Iliada nie jest tak naprawdę bezpośrednio związana z historią Troi. Co jest w, w inwokacji Iliady? Fragment pierwszy. Gniew Achilla opiewaj bogini.
Tak się rozpoczyna, tak się rozpoczyna Iliada, tak się rozpoczyna inwokacja w tym tekście. Potem jest informacja, co się dalej dzieje. Że Achajowie ponoszą liczne klęski i to jest związane z tym, co już w inwokacji zostało wcześniej napisane. Zatem, co się kryje w inwokacji? Mamy informację o tym, że jest prośba wyrażona do bogini, do jakiejś muzy, którą akurat Homer chciał prosić o to, żeby dała mu natchnienie, żeby mógł wyśpiewywać historię Achillesa. On się pojawia w inwokacji, ale w bardzo, specyfi- bardzo specyficznym układzie. Homer chce opiewać, chce wyśpiewywać gniew Achillesa. Zatem zasadniczą treścią Iliady jest to, że Achilles wpadł w gniew i co z tego wyniknęło. Początek tekstu dotyczy tego, że Achilles wpada w gniew. Zakończenie tekstu, mówimy tutaj o takiej konstrukcji klamrowej, pokazuje, jak Achilles z tego gniewu wychodzi. I co ciekawe, Achilles w Iliadzie w zasadzie gniewa się dwukrotnie. Pierwszy gniew Achillesa jest związany z tym, że została mu zabrana bran- branka. Wtedy taka zasada była, że jeżeli wojownik, zwłaszcza taki znaczny jak na przykład Achilles, wybierał się na pole walki, zabierał ze sobą jakiś dobytek. W ramach tego dobytku również mogły być branki, czyli kobiety, które zostały przez niego wzięte w niewolę. I Achilles miał swoją ulubioną brankę. Wtedy, kiedy się pojawia w obozie Greków pod Troją, Agamemnon, czyli wódz tego, tego wojska greckiego, stwierdza, że ta branka, którą ma Achilles, jemu też się podoba i on sobie ją weźmie jako ten, który jest nadrzędnym wodzem nad wszystkimi, bez względu na to, czy Achilles jest wielkim bohaterem, czy nie. To powoduje, że Achilles wpada w gniew. I ten gniew w efekcie daje śmierć Achajów. Achajowie to Grecy. Więc to jest też zaznaczone w, w inwokacji Iliady. Gniew Achillesa związany z tym, że Agamemnon zabiera mu brankę, powoduje, że Achajowie giną, czyli Grecy giną. Dlaczego? Dlatego, że ich motywacja do walki, ich morale spada. Grecy wiedzą, że tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Achilles będzie z nimi, będzie na polu walki, oni odniosą zwycięstwo. Tak jest przepowiednia. Zatem, jeżeli Achillesa nie ma na polu walki, nie mogą wygrać. Drugi moment, w którym pojawia się gniew Achillesa, dotyczy dalszej części tekstu.
Wtedy, kiedy Grecy nie potrafią zmotywować się do tego, żeby iść na pola pod Troję i zwyciężać, przyjaciel Achillesa, Patrokles, czy też Patroklos, różnie to jest tłumaczone, postanawia zmotywować Greków do walki. Bierze zbroję Achillesa i wyrusza w bój. Grecy nie dociekają tego, czy to jest rzeczywiście Achilles, czy nie. Widzą jego zbroję i idą za nim, przekonani, że zwyciężą. Z drugiej strony wojska trojańskie obserwują, co się dzieje. Widzą, że Achilles wyszedł do walki. I ze strony, i ze strony Trojan występuje Hektor, książę trojański, który jest pokazywany jako główny wojownik po stronie trojańskiej, żeby stoczyć bój z Achillesem. I w tej wersji, która teraz się pojawia na polu bitwy, Hektor pokonuje Achillesa. Ostatecznie okazuje się, że Hektor pokonał Patroklesa, nie Achillesa. Ta utrata przyjaciela, utrata druha, brata w broni była dla Achillesa powodem do tego, żeby po raz drugi wpadł w gniew. Dlaczego akurat tak bardzo Achilles denerwuje się tym, że stracił towarzysza broni? Ponieważ jeżeli sobie wyobrazicie walkę, która jest toczona w tamtych czasach, to ważne jest, aby mieć przy sobie kogoś, komu się ufa bezgranicznie. W kłębowisku wojowników można walczyć z tymi, którzy są przede mną i obok mnie. Natomiast najbardziej zagrożonym elementem mojego ciała są moje plecy. I wtedy ważne jest, żeby mieć towarzysza broni, który będzie bronił moich pleców. To jest osoba, której muszę bezgranicznie ufać. Patrokles był właśnie takim przyjacielem i towarzyszem broni dla Achillesa. Zatem utrata Patroklesa powodowała tak naprawdę utratę pewności w boju. To spowodowało, że Achilles się gniewa drugi raz. I ten gniew jest skierowany już nie przeciwko wojskom greckim, ale jest skierowany przeciwko konkretnie jednemu wojownikowi z Troi, przeciwko Hektorowi. Dlatego Achilles wyzywa na pojedynek Hektora. Żeby uśmierzyć swój gniew, chce pokonać Hektora.
I spójrzcie, wokół tych dwóch elementów związanych z emocjami Achillesa zbudowana jest historia tekstu, który znamy pod nazwą Iliada. Zatem tak naprawdę wojna trojańska jest jedynie tłem tej historii, bo historia opowiadana tam mówi o emocjach, których doświadcza Achilles. Jak te emocje jednego człowieka wpływają na losy walki. Jak te emocje decydują o tym, kto będzie żył, a kto umrze. Jak te emocje mogą decydować o tym, czy będę w jakimś działaniu, czy też tego działania będę unikać. Po pierwsze, gniew Achillesa powoduje, że on unika walki. Po drugie, gniew Achillesa jest skierowany przeciwko Hektorowi i to nie wynika w ogóle z tego, czy Hektor jest Trojańczykiem, czy nie jest Trojańczykiem. Jest nagle wrogiem osobistym dla Achillesa. Achilles nie walczy w tym momencie w imię Greków. Achilles nie walczy w tym momencie w imię zwycięstwa nad Troją. Achilles załatwia swoje porachunki. Pierwszy gniew jest związany z tym, że stracił swoje. Drugi gniew jest związany z tym, że chce załatwić swoje porachunki. Zatem, czy możemy tutaj mówić o jakimś wielkim bohaterze? Czy Iliada jest historią opowiadaną o wielkim bohaterze i wspaniałych jego dziełach? Cóż, Grecy bardzo wiele rzeczy zapominali tym, którzy byli herosami, którzy byli szlachetnie urodzeni. Oni mogli sobie pozwalać na takie niedociągnięcia. Druga inwokacja, na którą chciałem zwrócić uwagę dzisiaj, to inwokacja do tekstu Pan Tadeusz. O czym jest Pan Tadeusz? Pan Tadeusz na pewno nie jest o Tadeuszu, który się pojawia w tytule. Pan Tadeusz na pewno nie jest o Jacku Soplicy, który się pojawia w treści tego tekstu. Cóż, i Tadeusz, i Jacek Soplica są ważnymi bohaterami, ale nie są głównymi bohaterami. Prześledźmy inwokację do Pana Tadeusza, żeby zobaczyć, o czym Mickiewicz chciał pisać. Skoro w inwokacji mamy informację, jaka ma być treść tekstu, to prawdopodobnie również w inwokacji do Pana Tadeusza znajdziemy rozwiązanie tego pytania, o czym tak naprawdę jest Pan Tadeusz. Sięgnijmy do utworu. Inwokacja w Panu Tadeuszu jest zbudowana inaczej niż klasycznie.
Po pierwsze, pojawia się tutaj apostrofa do Litwy. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, to chyba jest tekst, który jest najbardziej znanym tekstem z literatury polskiej i te cztery linie pierwsze tekstu są zwrotem do Litwy. Na razie nie ma tutaj żadnej prośby, żadnego wezwania o to, żeby jakieś natchnienie się pojawiło. Litwa jest wysuwana na pierwszy plan. Po pierwsze do niej zwraca się Mickiewicz. To już jest sygnałem, że Litwa będzie odgrywała ważną rolę w tym tekście. I teraz dalej. Zaczyna się ta klasyczna inwokacja. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co ogród, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany, martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem, i tu się pojawia teraz prośba, przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych i tak dalej. Spójrzcie, prośba, którą wyraża Mickiewicz w inwokacji, to jest prośba o to, aby jego duszę utęsknioną przenieść do Litwy. Tej Litwy z lat wcześniejszych. Tej Litwy, która, jak to określa później w epilogu, również możecie sobie to sprawdzić, nazywana jest krajem lat dziecinnych. Ten kraj lat dziecinnych, on zawsze zostanie święty i czysty. Tak go opisuje Mickiewicz w epilogu. W inwokacji wyraźnie wskazuje: przenieś moją duszę utęsknioną, prośba kierowana do Matki Bożej, przenieś moją duszę utęsknioną do Litwy, do tych pól zielonych, do tych pagórków leśnych, do pól malowanych. Mamy opis przyrody litewskiej, zasadniczo właśnie takiej związanej z zaściankiem. Więc taka wieś litewska, którą pamięta jeszcze Mickiewicz. Skoro inwokacja mówi nam, o czym będzie tekst, skoro w inwokacji do Iliady mamy informację o tym, że tekst będzie o tym, jak się Achilles gniewa, I rzeczywiście zasadnicza fabuła jest związana z tym. Tak samo spójrz tutaj. Mickiewicz od razu nam mówi, tekst będzie dotyczył Litwy. Będzie dotyczył tego, jak wygląda ta przestrzeń. To wszystko się będzie działo wśród tych łąk, wśród tych pól, wśród tych pagórków, nad jakimś ruczajem. To jest przestrzeń, temat i zasadniczy bohater tego tekstu. Litwa. Głównym bohaterem tekstu Mickiewicza jest Litwa i on tego nie ukrywa. On tego nie ukrywa. W inwokacji o tym bardzo wyraźnie pisze i na podstawie inwokacji możemy sobie bardzo jasno uświadomić, że podstawowym bohaterem w tekście Pan Tadeusz jest Litwa jako przestrzeń, Litwa jako świat natury, przyrody litewskiej. Ale również, biorąc pod uwagę to, co dopowiedziane jest w epilogu, możemy wskazać, że bohaterem na równi z przyrodą litewską jest społeczeństwo, które tam się znajduje. Jak prześledzisz epilog, to wyraźnie zauważysz, że pod koniec epilogu, właśnie po tych słowach dotyczących kraju lat dziecinnych, wymieniane są sytuacje związane z życiem obywateli, szlachty w tamtym czasie, w tamtym miejscu. Zatem Mickiewicz chce wracać do tamtych wspomnień, do świata tamtego przyrody, do świata tamtych ludzi, tych sąsiadów, tych znajomych, tych lat, które spędził właśnie na Litwie, nie dokładnie w Soplicowie, bo Soplicowo nie ma e, historycznego czy też geograficznego umiejscowienia. Soplicowo jest wymysłem Mickiewicza. Jest taką opowieścią trochę baśniową o takim miejscu, które jest nazwane Zaściankiem Soplicowskim, jest związane z Soplicami, jest związane z Horeszkami. To jest właśnie jego pomysł na to, jak przybliżyć ten kraj lat dziecinnych. Przestrzeń, przyrodę, ale również osoby, które tam wtedy były. Ponieważ głównym bohaterem tekstu jest zespolenie tych dwóch światów. Zespolenie świata przyrody litewskiej z ludźmi i z tradycjami, które są w tamtym czasie jeszcze obecne właśnie w zaściankach. To jest takie typowo polskie i tak jak głosi podtytuł, ostatnie. Po tym czasie ta tradycja, która jeszcze wtedy była dostrzegalna, zanika. Ponieważ to, co się zaczyna dziać w Polsce, powoduje, że mamy Taką historycznie udokumentowaną tendencję nazywaną Wielką Emigracją. To następuje po upadku powstania listopadowego. Więc to, co do tej pory jeszcze miało szansę rozwijać się na Litwie, teraz właśnie jest zakończone. Zbierając te informacje, inwokacja jest bardzo specyficzną apostrofą, rozbudowaną, ponieważ jest to prośba do bóstwa albo do jakiejś upersonifikowanej idei z prośbą o natchnienie. Natchnienie w konkretnym temacie. Zatem, jeżeli sięgamy po inwokację w takim tekście jak Iliada, Odyseja, Eneida, czy na przykład Pan Tadeusz, jesteśmy w stanie na podstawie inwokacji, czyli pierwszego fragmentu tego tekstu, określić, o czym autor chce nas informować, jak chce, żeby jego tekst wyglądał. Zatem, patrząc na Iliadę, wyraźnie widzimy, że Homer chce opiewać gniew Achillesa. A jeżeli spojrzymy sobie na pana Tadeusza, wyraźnie widzimy, że zasadniczym tematem tekstu i zasadniczym bohaterem tekstu Mickiewicza jest Litwa. Przestrzeń i ludzie, którzy są związani właśnie z Litwą, do której Mickiewicz tęskni ze względu na wszystkie wydarzenia historyczne, które w tamtym czasie miały miejsce. Jeżeli interesuje Cię literatura i kultura, zapraszam Cię. Obejrzyj kolejny odcinek. Zasubskrybuj ten kanał. Bądźmy na bieżąco. Pamiętaj, możesz napisać swój komentarz z propozycją tego, nad jakim tematem mamy się pochylić. Do zobaczenia.